Słuchajcie, ludzie się na mnie patrzą, a ja pierwszy raz jestem w miejscu publicznym, ale co, łamię barierę swoje w głowie. Wybiło mnie to z rytmu zupełnie. Cześć kochani, chciałam wam dzisiaj powiedzieć trochę o Wielkanocy. Dzisiaj już mam okulary na nosie. Wielkanocy, która w Szkocji. I przeglądałam, pisząc bloga, bo napisałam wczoraj bloga, przeglądałam kilka innych blogów, żeby nawet nie tyle porównać fakty, co chciałam po prostu znaleźć wyjaśnienie niektórych terminów, żeby się upewnić, czy na pewno dobrze je rozumiem. I spotkałam się z różnymi tradycjami, i o których nigdy wcześniej nie słyszałam, a tyle czasu już tu mieszkam i z potrawami, o których <laughs> nigdy wcześniej nie słyszałam. I nawet dzisiaj zapytałam o nie Petera i też nie wiem, jak to jest możliwe. Także powiem Wam dzisiaj tak, jak jest, tak jak naprawdę jest, albo przynajmniej tak jak ja się spotkałam z Wielkanocą, nie tak jak może powinno być, albo jest napisane w internecie, że było, albo może kiedyś było, ale powiem Wam tak, jak jest, ok? Czyli tak, w jakie dni obchodzimy Wielkanoc? No, Wielkanoc obchodzimy w piątek, w niedzielę. W piątek, Wielki Piątek nazywa się Good Friday. Good Friday to znaczy dosłownie dobry piątek i słowo dobry jest po prostu zastępstwem staroświeckich określeń na ten piątek i jest po prostu, ma być nowoczesnym określeniem i się nazywa Good Friday po prostu. Później jest Easter Sunday, czyli Niedziela Wielkanocna. I zaraz do niej wrócimy. I jeśli chodzi o poniedziałek, to nikt raczej, no mówi się Easter Monday, ale też rzadko i właściwie mało kto w ogóle zwraca jeszcze uwagę na to, że poniedziałek to jest Easter, po prostu jest dzień wolny od pracy i jeżeli komuś się chciałoby przypomnieć, dlaczego jest ten dzień wolny od pracy, to by ewentualnie pomyślał, a no tak, jest Easter, to bardziej na tej zasadzie, bo nikogo nie obchodzi poniedziałek. Czyli tu się ma, to jest powiązane z tym, że tak samo nie obchodzi się tutaj lanego poniedziałku. Nie ma czegoś takiego, śmigus dingus nie istnieje w Szkocji. Nie ma lanego poniedziałku, nikt o tym wcześniej nie słyszał, jak się wcześniej pytałam, nie ma czegoś takiego. Wracając do niedzieli, to tutaj też się jej tak nie obchodzi. Ja trochę tak może od końca trochę zacznę, od poniedziałku z powrotem wrócę, ok? Jeśli chodzi o samą niedzielę, to nikt tutaj też nie obchodzi jej w taki sposób, jak w Polsce się obchodzi, że jest śniadanie wielkanocne, że jest żurek albo jakaś inna typowa potrawa, chociaż tutaj zaraz dodam, że w sumie jest taka potrawa, która się przewija bardzo często na Wielkanoc, ale nie jest to takie coś, że jak w Polsce, że wszyscy jedzą ten żurek właśnie i białą kiełbasę i jajka. Właśnie przewinęło mi się przez te blogi też to, że Że w Szkocji jajka są tak samo ważne jak w Polsce, a z tym się bardzo mocno nie zgodzę, nie są. Jedyne jajka, jakie są ważne w Szkocji, to czekoladowe, a nie żadne pisanki. Nikt tu jajek nie maluje, nikt ich jakoś nie gromadzi, nie ma potraw z jajek. Właściwie mało kto je jajka jakkolwiek inaczej niż, wiecie, takie jajka sadzone czy jajecznica. Jest jeszcze coś takiego jak Scotch egg i to są takie jajka na miękko w takim cieście z mięsa mielonego, ale to nie jest typowo wielkanocna potrawa. Także nie zgodzę się z tym, żeby jajka tutaj królowały, jeśli chodzi o Wielkanoc, jeśli chodzi o takie zwykłe jajka, bo tylko czekoladowe. Czekoladowe są wszędzie i mam nadzieję, że właśnie będę umiała Wam pokazać, jak zaraz wejdę do sklepu. Co jeszcze? Jeśli chodzi o tradycję na Wielkanoc, to jest tutaj coś takiego, co się nazywa egg hunt. I to jest zabawa dla dzieci, gdzie rodzice czy dorośli chowają albo plastikowe, takie zabawkowe jajka dla dzieci, albo już od razu czekoladowe. I teraz tak, to jest na zasadzie, że oczywiście jak są czekoladowe, no to kto więcej nazbiera. Jeżeli to są plastikowe z takim puste w środku, to można je wypełnić słodyczami, albo jeżeli to są jakieś zabawkowe, nawet plastikowe, tylko po prostu puste, to można na przykład zrobić tak, że kto pierwszy znajdzie wszystkie swojego koloru, bo są podzielone na kolory, no albo kto znajdzie więcej szybciej. To zależy, ile jest osób, kto jak się bawimy, gdzie się bawimy. Słyszałam, że to można też robić właśnie w miejscach publicznych, jak w parku, ale jak ktoś ma ogród, to robi to w ogrodzie, a jak ktoś nie ma ogrodu, to robi to w domu. No i można to zrobić w domu, jak się nie ma gdzie, bo to jest, chodzi o zabawę, a nie chodzi o to, żeby to koniecznie było <laughs> zrobione na dworze. Ale tak się przyjęło, że to się na wolnym powietrzu, chociaż w Szkocji wiecie, jak to jest, albo nie wiecie, różnie to z tą pogodą. Dalej. Egg hunt. Są jeszcze takie zabawy jak rolling egg i to jest taka zabawa, której ja nie doświadczyłam, ale moja sąsiadka mi o tym opowiadała, że ona się tym bawiła jako dziecko i teraz właśnie jej dzieci też to lubią robić, czyli spuszczanie jajek z górki i nie wiem, czy to są jajka ugotowane, czy surowe, czy chodzi o to bardziej, żeby było ekstremalnie, że jak się zbiją, to wiadomo. Nie wiem, bo nie pytałam jej wcześniej o szczegóły i właśnie spuszcza się te jajka z jakiejś górki i które jajko będzie najmniej potłuczone na dole, wygrywa. Oczywiście, jeżeli ktoś organizuje zabawy na dworze, to może zrobić też jakieś wyścigi w workach i tak dalej, ale to nie są typowo wielkanocne zabawy. Te dwie, o których wam wspomniałam, są typowo wielkanocne i z tymi się spotkałam. Jeśli chodzi o egg hunt, czyli to polowanie na jajka, sama organizuję to dla swoich dzieci. A jeśli chodzi o te rolling eggs, to nigdy wcześniej tego nie robiłam, ale kto wie, może spróbujemy, czemu nie?
Jeśli chodzi o potrawy wielkanocne, to tak jak wspomniałam, jest tutaj coś bardzo popularnego, co się wyłania w okresie Wielkanocy, ale nie jest to <laughs> tak powiedzmy obowiązkowe i nie jest to coś, co właściwie wszyscy faktycznie kupują i robią, ale jest to bardzo popularne w tym okresie świątecznym, czyli leg lamb or lamb leg, to jest jagnięca noga w całości i ona jest po prostu wszędzie teraz w sklepach na wiosnę właśnie jagnięcina, żeby ją upiec czy tam zrobić po swojemu. I do tego są jeszcze hot cross buns, które są bardzo popularne właśnie, jeśli chodzi o Wielkanoc, to te hot cross buns się bardzo z tym kojarzą, chociaż można je kupić cały rok, nie ma problemu z tym, chociaż w tym roku pierwszy raz zobaczyłam taki wybór smaków, na przykład z rabarbarem, czy z czym tam jeszcze widziałam. Jedno to widziałam z chili nawet w tym roku, a zazwyczaj jest albo takie zwykłe, albo z rodzynkami. I postaram się albo wstawić wstawki, a jak nie, to słuchajcie, na moim blogu są zdjęcia tych hot cross buns i jest nawet link do przepisu, bo można takie hot cross buns zrobić sobie samemu w domu. I nie nagrałam takiego filmu, może kiedyś mi się uda, ale wstawiłam tam link do przepisu domowego. Jest oczywiście po polsku, z polskimi składnikami, także spokojnie możecie sobie sprawdzić, a hot cross buns są naprawdę fajne, fajny, fajny pomysł. Co jeszcze? Jeśli chodzi, wracając do Good Friday, to Good Friday też jak szukałam, że przygotowywałam się do bloga, to znalazłam całe listy tego, co się w Good Friday powinno dziać, jakieś tam o obcinaniu włosów, czy myciu, czy coś tam, nie wiem, jakieś po prostu cuda niewidy. Nigdy wcześniej o tym nie słyszałam, nikt tego nie robi. Jedyną rzeczą, jaką się tutaj robi w Good Friday, to idzie się do pubu. Kiedyś jak przyjechałam, tylko to słyszałam, że wszyscy się tutaj tłuką w Good Friday, bo to jest taki dzień, w którym rozwiązują swoje problemy, ale nie wiem, czy to jest prawda, ale tak słyszałam. Tak czy siak przyjęło się, że wszyscy idą do pubu i kto może oczywiście. Teraz jest drugi rok, jak jest pandemia, więc puby są zamknięte, więc nie da rady, ale tak faktycznie było i to jest tak, że nie, że się idzie na piwo wieczorem do pubu, tylko się idzie jak najszybciej po pracy, a że w Szkocji w piątki kończy się trochę szybciej, a jeszcze w dodatku zazwyczaj w piątki dostaje się wypłatę, bo się zazwyczaj dostaje wypłatę co tydzień, to po prostu wszyscy uderzają, kto może, oczywiście nie mówię wszyscy, wszyscy, wszyscy są w pubie, ale kto może, jak dużo tych osób idzie faktycznie do pubu i tam już w tych pubach siedzą aż do upadłego, aż dopóki mogą. Pominęłam tutaj sobotę wielkanocną, a to dlatego, że właściwie w sobotę się nic nie dzieje. Nie ma tutaj czegoś takiego jak święcenie jajek, nie robi się święconki, nikt o tym też nie słyszał. Nie ma tutaj koszyczków wielkanocnych do kupienia, no chyba że w polskim sklepie. W polskim sklepie są takie rzeczy, I jak ktoś bardzo chce, na przykład, jeżeli zależy Ci, żeby poświęcić te jajka, żeby zrobić święconkę, to są kościoły, w których są polscy księża i robią te święconki, ale to nie jest popularne, że wszędzie to robią, że wszyscy to robią, tylko kto chce i jak ktoś chce, to znajdzie i może to zrobić spokojnie, także można obchodzić święta w taki sposób, jaki zawsze się obchodziło, bo tak samo w polskich sklepach można dostać białą kiełbasę i wszystkie polskie produkty, które wszystkie można, wszystko co się chce tak naprawdę w polskich sklepach można dostać, można zrobić spokojnie polskie święta bez problemu, obchodzić je tak jak chcemy. I jeśli wracając jeszcze dalej do Niedzieli Palmowej, to tak samo nie ma czegoś takiego jak Niedziela Palmowa. Nie ma tutaj tych palm do kupienia nigdzie, no chyba że w polskich sklepach. I tak samo jak w przypadku święconki, można pójść i te palmy poświęcić tam, gdzie odprawiają mszę polscy księża. Nie jestem pewna, czy w szkockich kościołach to się odbywa, bo nigdy o tym wcześniej nie słyszałam i też nikt o tym nigdy wcześniej nie słyszał ze Szkotów, których się pytałam. I generalnie wygląda to tak, że tak wygląda Wielkanoc. Także nie ma tutaj żadnej ekscytacji, jest tu pełno jajek, dzieci dostają w prezencie na Wielkanoc jajka czekoladowe. I to jest właśnie najbardziej popularne, jeśli chodzi o Wielkanoc, te czekoladowe jajka, a nie ani wizyta w kościele, ani świeconka, ani śniadanie, tylko te czekoladowe jajka i polowanie na jajka. Także tak się wyróżnia Wielkanoc. I może dlatego to jest tak, że ja właściwie tej Wielkanocy nie czuję, nie obchodzę świąt po polsku, a jeśli chodzi o szkockie święta, to zaadaptowałam sobie tylko to, co mi się chce, czyli te szukanie jajek i robiłam kiedyś jagnięcinę, ale w tym roku chyba nie mam ochoty. Powiedzcie mi, czy tak sobie to wyobrażaliście, jeśli chodzi o Wielkanoc w Szkocji, czy macie jakieś inne informacje, czy może coś powiedziałam wam nowego, albo coś, co się zgadza. Generalnie, tak jak powiedziałam, nie słyszałam, żeby powszechnym były żadne inne tradycje, jeśli chodzi o Wielkanoc. Jedyne co, to piątek i sobota są wolne od pracy. I właściwie nikt nie zwraca uwagi na to, że to jest Wielkanoc. Jedyny dzień wielkanocny to tak naprawdę niedziela i tak jak powiedziałam wcześniej. Także dzięki, że mnie oglądaliście. Dajcie znać, ja postaram się wstawić jakieś dodatkowe filmiki, jak wejdę do sklepu. Zobaczymy, czy mi się uda, bo jak jest dużo ludzi, to ja się trochę krępuję. Także jak nie, to postaram się chociaż zrobić zdjęcia. Zapraszam Was do bloga, bo tam opisałam już całą tą sytuację i wstawiłam kilka zdjęć i właśnie link do przepisu na hot cross buns, także Wchodźcie, czytajcie, komentujcie, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie mnie, bo rozkręcam się. <laughs> Do usłyszenia, dzięki, pa! Słowo dobry jest użyte jako zastępstwo za stare słowa, które kiedyś je opisywały, na przykład, nie pamiętam, czy to było wielki, ale w jakiś sposób mi się opisywało Wielki Piątek i Dobry Piątek. Dobra, ciekawa jestem, czy jak sobie tutaj usiądę z przodu, czego jeszcze nigdy nie robiłam, to czy się włączy alarm.